Bardzo się cieszę ze zwycięstwa w Ostrowie. Wiadomo, bardzo trudny teren. Ciężko tutaj grać, a zwłaszcza wygrywać mecze, także się podwójnie cieszę, że to drugie zwycięstwo widzę. Z tego też się cieszę, że zespół zaczyna się kleić, zaczyna być drużyną i to myślę, że to jest klucz do sukcesu. Na pewno nie był to idealny mecz w obronie, ale na pewno siła Ostrowa w ataku jest znana i ciężko zniwelować. Udało nam się dzisiaj zatrzymać Okafora poniżej 10 punktów i w zasadzie 3/4 meczu Rivera. Także to był klucz do sukcesu. Nie zawsze jeszcze do końca Szubargę upilnowaliśmy. Jakieś pojedyncze błędy wysokich graczy mieli przyjąć. Wśliznął się w swoim stylu, zdobywał punkty. Myślę, że zagraliśmy dobrze pod tablicami, dużo zbiórek w ataku, chociaż były i przestoje. Kontrolowaliśmy mecz w czwartej kwarcie było 14 punktów i uczulałem zawodników przed tym, że Szubarga lubi kraść piłki. No ale myślę, że na karb zmęczenia położymy te straty. Dziękuję ślicznie.